Pani Magda Masny za dużo odpowiada.
Po cały
Czytam pytanie ósme. Gdzie Klim poznał Jacka Kuronia?
Na obozie harcerskim, na pochodzie pierwszomajowym, w Komitecie Centralnym PZPR, w więzieniu. Może Ryszard?
W więzieniu.
Proszę, Artur.
Harcerz.
Tak jest!
Co na to jury?
Tak jest.
Dobrze.
Dobrze, dobrze.
Na obozie harcerskim.
Tak. Następne. Jaki?
Jaki kryptonim nadała Klimowi lubelska ubecja?
A. Brodacz. B. Filozof, doktorek, okularnik. Proszę, Artur.
Pierwsze. Brodacz.
Brodacz.
Chyba doktorek.
Niestety.
Niestety. Co na to jury?
Żadna odpowiedź.
Lubelska ubecja poznała się na ojcu, odkryła w nim filozofa.
Tak jest, tak jest.